Jacek lub Pimpałe, siemanko. Co robicie? Co? Jacek, co robicie?
Nic, no co?
Masz bombę?
Nie. No jak nagrywasz, to już dobra, no już nie nagrywaj, no.
No jak żyjesz?
No spoko. Jest spoko, no.
Co? Jakie masz ustosunkowanie do seksu analnego?
Dobre.
Dobre?
Dobre.
Słuchaj, a gdzie mieszkasz teraz?
Teraz w Albercie.
Tak?
No.
Aha. Co, piwo by siebnął? A gdzie byłeś u Mańka?
No ja... Nie, nie.
A gdzie ty teraz śpisz?
W Albercie.
Ta? No ale wypity nie możesz iść.
No nie mogę iść, no.
Na Westbamie byłeś w sobotę?
Nie, nie byłem.
Nie byłeś?
Nie, nie byłem.
No dobra. To Bora, pozdrów widzów, siemanko. Pozdrówcie widzów.
No.
Pozdrówcie widzów kanału Ślepawego Morfeusza.
Dobrze.
Westbam, powiedz.
Westbam jest okej.
Dzięki, na razie.